Kiedy? A siema, z tej strony liseusz 99. Dzisiaj takie pogaduchy. Ja nie wiem, co kompletnie już nagrywać. Ja mogę nagrać Farminga 19, sianokosy, oprowadzanie po gospodarstwie, no nie wiem, bawienie się z kotem, bawienie się z psem. No to napiszcie w komentarzach, co wam się podoba, albo co byście chcieli na moim kanale zobaczyć, czy jakieś challenge. No i co? No i piszcie w komentarzach, zostawiajcie łapki, subskrybujcie, dzwoneczki. Jak dobijemy do 50 subskrypcji, do 20 subskrypcji, to może nagram jakiś challenge. Może to być challenge Mentos Challenge, challenge Omega, to Mentos Challenge. Nie wiem, jakiś ekstremalny chowany, puść to challenge. No i piszcie, no. Ja rozpatrzę, kto czego będzie najwięcej, to zrobię z moim bratem. Myślę, że się da na luzie. No i nie wiem, no co jeszcze. Piszcie, co chcecie. Wszystko piszcie, ja zobaczę, co się da zrobić. I no, cześć.